Witam Państwa. Dzisiaj moim gościem studia jest pan Marcin Nowak, dębiczanin, zastępca dyrektora Departamentu Wspierania Przedsiębiorczości w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Podkarpackiego, ale także pomysłodawca powstania specjalnej strefy ekonomicznej w Straszęcinie. Witamy w studio.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Proszę nam powiedzieć o utworzeniu strefy ekonomicznej w rejonie Dębicy. Mówiło się już od dawna, natomiast do realizacji było zawsze daleko. Jak udało się zrealizować te plany?
Od wielu lat wiele ludzi próbowało stworzyć specjalną strefę ekonomiczną w Dębicy, czy też w niedalekim sąsiedztwie Dębicy. Niemniej jednak na planach generalnie się kończyło. Nigdy nie stawiano kropki nad i, nie dochodziło do tego najważniejszego momentu. Od kilku miesięcy próbuję taką inicjatywę zmienić w coś namacalnego. Dążę do tego, aby taka strefa powstała w Straszęcinie. Wiele osób jest przychylne tej realizacji, temu pomysłowi.
Proszę powiedzieć w takim razie, kto wspiera pańską inicjatywę i pomaga?
Kiedy zrodził się pomysł kilka miesięcy temu, z tą inicjatywą, z tym pomysłem udałem się do szefa Sejmowej Komisji Infrastruktury Zbigniewa Rynasiewicza oraz ministra w Ministerstwie Skarbu Zdzisława Gawlika, którzy bardzo chętnie zaangażowali się i poparli tą inicjatywę. W kolejnym etapie bardzo mocno zaangażowała się i wsparła to przedsięwzięcie Agencja Rozwoju Przemysłu z prezesem i wiceprezesem na czele. A również bardzo mocno wspiera tą inicjatywę dyrektor Rzeszowskiego Oddziału Agencji Nieruchomości Rolnych Zygmunt Sosnowski. Przede wszystkim też w tą inicjatywę zaangażował się wójt gminy, na terenie której leży ten teren, gdzie zamierzamy utworzyć tą strefę ekonomiczną, wójt Marek Rączka wraz z całą swoją radą.
W takim razie, jakie najważniejsze zadania przed Panem jako jednym z głównych realizatorów tego pomysłu strefy ekonomicznej?
Na dzień dzisiejszy wójt wraz z radą gminy musi zmienić plan zagospodarowania przestrzennego, który jest jak gdyby pierwszym krokiem ku temu, żeby na tych terenach, których właścicielem jest Agencja Nieruchomości Rolnych, aby mogła powstać strefa. A w kolejnym etapie, i ten etap dzieje się równolegle do zmiany planu zagospodarowania, agencja będzie wytyczała Ciągi komunikacyjne na terenie strefy, aby później nieodpłatnie przekazać te tereny gminie, dzięki którym strefa będzie skomunikowana. Ale najważniejszym etapem i najważniejszym działaniem jest ściągnięcie inwestora na teren tejże strefy, ponieważ zrobienie strefy na papierze nie ma żadnego sensu, to jest zmarnowanie czasu.
Co w takim razie może zachęcić potencjalnych inwestorów? Dlaczego ten teren akurat na przykład może być atrakcyjny dla nich?
A nie ukrywam, że i silne lobby w Warszawie, i silne lobby lokalne, i wsparcie tej inicjatywy właśnie przez te osoby, o których wcześniej mówiłem, może zdecydować o tym, że inwestorzy zechcą przyjść i zainwestować właśnie w strefie w Straszęcinie, ale przede wszystkim główny jeden atut. Straszęcin, czy miejsce, w którym ta strefa ma zostać zlokalizowana, jest bardzo dobrze oceniana przez potencjalnych inwestorów. A to teren, który już 20 lat temu dzięki Edwardowi Brzostowskiemu został uzbrojony. Edward Brzostowski 20 lat temu potrafił przewidzieć, że na tym terenie będzie rozwijał się przemysł. W związku z tym trzeba to wykorzystać. I dzisiaj inwestorzy, którzy już przyjeżdżają i oglądają te tereny, z którymi prowadzimy rozmowy, oceniają bardzo wysoko możliwości rozwojowe na tych terenach i mam nadzieję, że w niedługim czasie, w okresie kilku miesięcy pojawią się inwestorzy, którzy podejmą decyzję o inwestycji w specjalnej strefie ekonomicznej w Straszęcinie.
Mówi Pan o tym, że teren jest uzbrojony, mają powstać tam ciągi drogowe, komunikacyjne, ale pojawiły się też głosy, że jest to teren zalewowy.
Słyszałem o takich głosach, traktuję to jako plotkę, ponieważ podczas ubiegłorocznej powodzi, którą ocenia się jako powódź stulecia, te tereny nie zostały zalane. Niemniej jednak w planach, które przygotowujemy, teren przylegający do strefy ekonomicznej, który na mapach jest oznaczony jako teren zalewowy, chcemy oddzielić wałem przeciwpowodziowym, a dlatego, żeby inwestorzy mogli czuć się bezpiecznie. Z drugiej strony nie wyobrażam sobie, żebym mógł prowadzić jakiekolwiek rozmowy z potencjalnymi inwestorami, próbując ich oszukać, nie pokazując tego, że tereny przyległe przy samej rzece są terenami zalewowymi, ale równocześnie pokazujemy tym inwestorom, że teren pod inwestycje zostanie zabezpieczony dodatkowym wałem przeciwpowodziowym.
Czyli możemy tutaj inwestorów uspokoić.
Zdecydowanie tak.
Nie wiem dlaczego i skąd się takie plotki wzięły. Niemniej jednak nie traktuję tego poważnie.
Powiedzmy jeszcze o tym, jak duży to jest teren, ilu inwestorów mogłoby rzeczywiście zakładać swoje firmy, fabryki właśnie w tamtym miejscu.
A przewidziany teren pod specjalną strefę ekonomiczną w Straszęcinie obejmuje około 60 hektarów gruntu. A ilu inwestorów? Trudno powiedzieć. Zdarzają się takie przypadki, że przychodzi jeden inwestor, a kupuje 50-60 hektarów, ponieważ taki areał jest mu potrzebny pod własną produkcję. Niemniej jednak liczę na to, że na terenie 60 hektarów będzie kilkunastu, co najmniej kilkunastu inwestorów, którzy wykupią po kilka, kilkanaście hektarów gruntów. Takim dobrym przykładem jest to, co wydarzyło się parę miesięcy temu w strefie ekonomicznej koło Rzeszowa, gdzie inwestor holenderski wykupił 7 hektarów gruntów. Do końca 2012 roku mają powstać ogromne magazyny, a ma powstać 200 nowych miejsc pracy. Na takich inwestorów czekamy w specjalnej strefie ekonomicznej w Straszęcinie.
Czy już są prowadzone rozmowy z potencjalnymi inwestorami, czy ktoś już jest zainteresowany?
A rozmowy są prowadzone od momentu, kiedy pojawił się pomysł, mając na względzie to, że tak naprawdę to inwestor decyduje o tym, czy strefa będzie funkcjonowała, czy też nie, czy strefa będzie żyła. A zaczęliśmy prowadzić rozmowy. Ja osobiście prowadzę rozmowy z dwoma potencjalnymi dużymi inwestorami. Są to dosyć znane firmy w skali europejskiej i mam nadzieję, że te rozmowy zakończą się sukcesem.
Możemy zdradzić, jakie to firmy?
Na dzień dzisiejszy nie, ponieważ obowiązuje nas tajemnica handlowa, ale mogę zapewnić w momencie, kiedy pojawi się decyzja inwestora o tym, że podejmuje decyzję o zainwestowaniu, na pewno takie informacje w telewizji się pojawią.
Czy chciałby Pan, aby inwestorzy, którzy pojawią się w strefie ekonomicznej w Straszęcinie, promowali potencjał polski, zagraniczny, czy to nie ma w tym wypadku znaczenia?
Są różne głosy na ten temat. A wiele ludzi przekonanych jest, że w Polsce powinien budować i inwestować tylko kapitał polski. A niemniej jednak żyjemy w Europie. My też jako kraj jesteśmy członkiem Unii Europejskiej. Dla mnie osobiście nie ma to znaczenia, czy będzie to inwestor polski, czy zagraniczny. Ważniejsze są inne kwestie. Przede wszystkim to, żeby inwestor był wiarygodny, żeby jego marka była rozpoznawalna w Europie, na świecie, co pozwoli ożywić tą strefę, przyciągnąć kolejnych inwestorów.
Ale przede wszystkim najważniejsze jest to, jak wiele zainwestuje w strefie i jak wiele nowych miejsc pracy powstanie dla naszego powiatu.
Czy tutaj może szacuje się, ile osób mogłoby znaleźć pracę właśnie, gdyby inwestorzy zainteresowali się tym terenem?
Trudno to oceniać, niemniej jednak biorąc pod uwagę obszar 60 hektarów, patrząc na strefę chociażby w Mielcu, która jest tak nieodległa od Dębicy, gdzie kilkanaście tysięcy miejsc pracy powstało dzięki właśnie strefie ekonomicznej, a możemy szacować, że na terenie 60 hektarów, gdyby cały teren został objęty inwestycjami, gdyby na całym terenie inwestorzy zaczęli prowadzić własną działalność, a kilka tysięcy miejsc pracy spokojnie może powstać.
Czyli bardzo dużo tak naprawdę, nie tylko dla rejonu samej Dębicy.
Na pewno tak. Gdyby powstało kilka tysięcy nowych miejsc pracy, skorzystałby cały region, nie tylko powiat dębicki, ale też i przyległe powiaty.
Miejmy nadzieję, że tak będzie, a ja dziękuję panu za rozmowę dzisiaj w studio.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.